Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Władcy Pierścieni Powrót Króla. Zaczynamy ostatnią ścieżkę, czyli ścieżkę umarłych, gdzie będziemy mieli do wyboru aż trzy postacie. A jakie to możecie się domyśleć albo właśnie zobaczyć teraz. Mamy Aragorna, Legolasa i Gimliego. Zawsze, ale to zawsze przechodziłem to, ten poziom Legolasem, ponieważ podobało mi się, że posiada dwa sztylety i ogólnie jest jakiś taki ogarnięty. Dlatego nie będę tutaj czynił żadnego innego wyjątku i znowu e, zagram tą postacią. Jak zwykle scenka.
To win this war, Sauron must believe we will use the ring against him. This will distract his gaze, weaken his borders, and lure his armies into our trap. For this I prepare a path for the return of Gondor's king. Sauron will be certain Aragorn, Isildur's heir, received the Ring of Power. Aragorn also carries before him the only weapon Sauron cannot abide, and the only power before which a dead king and his army might bow. To set this trap, Aragorn and his companions must travel to the Dwimmerborg. Deep inside this haunted mountain, they will face terrible trials. They must overcome the wrath of an ancient, cursed realm and summon forth its king. Out of darkness, Aragorn must call an army even Sauron's horde cannot withstand. For in our plans, the living cannot defend Minas Tirith without the fury of those long dead.
Jak zwykle epickie przejście.
The way is shut. It was made by those who are dead, and the dead keep it. The way is shut.
Malice lies heavy in the air.
Dobra. Tutaj zaraz się zacznie. Ok.
Come, the dead linger on this path.
I sobie wracamy. E, <laughs> wracamy do komentowania.
We must walk it to the end.
Ten poziom jest dosyć łatwy, chociaż co nie zmienia faktu, że
I do not fear the dead.
What kind of an army would linger in such a place?
jest równie upierdliwy. Następny, z następnym najbardziej się męczyłem chyba. Ale myślę, że damy radę za pierwszym razem. Przynajmniej tak będę się starał.
The spirits of the dead!
O, widzicie tam na, po prawo na maksa macie właśnie już te e, no właśnie, te góry kości, z, którego, z których wychodzą duchy.
Be ready! These spirits bring ancient foes to life!
Jak zwykle mamy dwie podstawowe mm, dwie podstawowe jednostki, typy jednostek właśnie duchów. Mamy, nie, w sumie trzy, bo mamy e, zwykłych takich jak tych, z tarczami i łuczników.
Chyba to wszyscy są. Tutaj zdrowie powinniśmy mieć. No, dokładnie jest tam zdrowie, czyli dobrze jednak pamiętam. E, problemów z F P S-ami nie powinno być więcej, dlatego że jednak procesor już mam e, przywrócony do tamtego.
More specters!
Nie mam tej i trójki, tylko mam i piątkę i ładne sześćdziesiąt F P S-ów się utrzymuje. Tutaj e, dobrze jest je włóczniami pozabijać.
Some new enchantment!
A, dobra, poznikały włócznie. Musimy wszystkich wybić po prostu i dopiero e, będziemy mogli przejść dalej. No, a w sumie nie ma sprawy. Znakomicie Harry przechodzi do następnej rundy. W ogóle powiem wam, że kiedy no, to nagrywam, yy, ślam, świeżo wróciłem, byłem po prostu na P G A i było tak, że chyba ze znajomymi po trzech godzinach się z-, zwinęliśmy.
Very bad feeling about this place.
Nuda, nuda i jeszcze raz nuda. Może wiecie, gdyby, gdy bylibyśmy więcej aktywni, to by inaczej było, wiadomo. Ale kurde, przepychać się, yy, przepychać się między ludźmi. Na przykład ustawiłem się w kolejce, żeby tam zagrać w jakąś grę. Tam będą łucznicy u góry. Yy, ustawiłem się, aby zagrać w jakąś grę. Jakiś gościu mm, właśnie kończył akurat grać. I, i, i. Yy, po nim był jeszcze jeden i dopiero ja. To zamiast właśnie ten yy, pan, który skończył grać, to zamiast sobie odejść tam, iść na inne stanowisko, to on się ustawił zaraz za tym następnym, czyli wpieprzył się przede mnie, nie? Ja już mówię, nie będę robił problemu, bo nie jestem problematyczny. I sobie odszedł, mówię, a niech sobie zagra, jeżeli tak bardzo, tak bardzo lubi grać, to niech sobie pogra. Mi to tam nie przeszkadza. Taki jeden przykład. Mm, ogólnie w porównaniu z, z on-offem, bo mogę tylko na razie porównać to do tego. Pamiętam jak na on-offie, yy, no awans, jej. Pamiętam jak na on-offie, jak się wchodziło, było, yy, był taki stół zawalony różnymi czasopismami. Tam był C D Action, jakieś tam jeszcze, już no, no nie pamiętam, jakieś tam komputerowe, nie? A tutaj czasopisma y, dostawało się tylko, tylko i wyłącznie y, w, w konkursach. Musiałeś tam wyjść na scenę, zrobić z siebie idiotę, ludzie musieli się z siebie śmiać i tyle, nie? W sumie na tym, na tym to polega. O, mamy tutaj właśnie gości z, tar-, z tarczami, na których zepchniemy ładnie głaz i powinno być ok. Dobra, teraz musimy iść na dół. Ogólnie my, wrażenia co do P G A mam y, mieszane, chociaż wiadomo, nie mogę oceniać całego, całego wydarzenia, y, ponieważ nie byłem tam cały czas, nie? Bo mówię, jak powiedziałem, się zwinęliśmy, ale z tego, co widziałem, nie było, nie było e, rewelacji. Chociaż podobało mi się bardzo stanowisko, jakiś tam e, turniej Lola był, bodajże League of Legends. To mi się to podobało, ale może dlatego, że po prostu gram w tą grę aktualnie i fajnie, fajnie właśnie komentatorzy <laughs> komentowali, wow, ten dobór zdań, słownictwa, czy czego tamkolwiek jeszcze. Tak sobie próbuję przypomnieć na bieżąco, żeby się nie zastanawiać po cichu, yy, co tam jeszcze takiego było fajnego. I hmm, no nie wiem, kurde.
Not become you.
Co było jeszcze takiego, które co mi zapadło w pamięć? Aha! <laughs> Chociaż nie wiem, czy powinienem o tym mówić. Był e, Rock Alone dwa K. Oczywiście w otoczeniu swojej, swojej armii, tak?
We are trapped here. We must find a way across quickly.
Kurde. Cały, cały czas był oblegany przez tych swoich, przez tych swoich fanów i nie wiem po co, ale każdy chciał mieć jego autograf. Znaczy w ogóle e, nie rozumiem, jak można e, prosić o autograf jakiegoś gościa z internetu. Ja rozumiem, podejść, pogadać, ewentualnie już ostatecznie pstryknąć sobie fotkę, ale co zrobisz z tym autografem?
This way, with haste!
Nie wiem, będziesz z nim spał?
The specters have returned.
Chociaż yy, ze zdjęcia niby masz pamiątkę, nie? A z autografu, no nie wiem, oprawisz sobie w ramkę czy coś i też będzie jakiegoś tam typu pamiątka. Tutaj za chwilę zaczną wyskakiwać ze wszystkich stron upiory. No ale właśnie, yy, kogo tam jeszcze takiego widziałem? O, Setokami widziałem, może kojarzycie, a może nie. Esgarota. I to chyba tyle. W ogóle bardzo mm, podobał mi się pomysł rozwiązany z jedzeniem. Chyba za dwie dychy była jakiegoś tam y, pizza, ale naprawdę dla nich to był zarąbisty interes, bo ładnie przykuli na tym, na tym hajsu. Właśnie tam, y, tam nie wiem, nie pamiętam, Express, coś takiego ta, ta pizzeria się nazywała. Ale wiem właśnie, że dosyć y, dużo tej, dużo pizzy sprzedali, bo wszędzie, gdzie, y, gdzie się nie patrzyło, była ta pizza, nie? Także bardzo sobie fajnie to ogarnęli. Jeżeli ktoś został do końca, możecie mi napisać, bo ja się zmyłem koło... Um, chwila. Miałem o... O której miałem pociąg? Dobra. O którejś tam miałem pociąg i czy po prostu potem były zaprezentowane jakieś, jakieś nowości czy coś z gier? Bo mi się nie chciało, mówię, przyciskać, miejsc siedzących nie było, chociaż wiadomo, to jest yy, impreza dużego kalibru, także nie powinienem narzekać, że mm, tyle osób to odwiedziło. Tutaj się za chwilę zawalą T T T, jeżeli dobrze pamiętam. Coś takiego. Dobra, życie sobie zostawimy.
Mówię, czy jakieś nowości zostały zaprezentowane, czy można było pograć w coś, co jeszcze nie miało premiery, premiery oprócz tej y, samochodówki Forza Motorsport, coś takiego. Chyba wiecie, o co mi chodzi.
Dwarves are never built such flimsy things.
Aj, aj, aj. Dobra, ciebie pierwszego załatwię. No, łuczniku, nie, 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 spokojnie. Ja już, ja już idę po ciebie. Okej, sobie go ich z łuku pozabijam. I chyba to by było tyle, na tyle. Tak mówię, bo nie, nie opłaca mi się komentować yy, w tej grze bezpośrednio rozgrywki, bo ona aż taka sama w sobie nie, znaczy jest fajna, nie? Mi się podoba, ale z waszego punktu widzenia wydaje mi się, że nie wiem, czy wolicie takie pierdzielenie o niczym tak naprawdę, czy, czy też wolicie po prostu jak komentuję rozgrywkę, nie? Mogę komentować, na przykład o, te upiory bardzo świecą i są bardzo prze, prze, przerażające, ale ogólnie jest okej. W ogóle musiałem wstać czwarta, czwarta, czwarta pięćdziesiąt, coś takiego. I jest godzina teraz, żeby, żeby was nie skłamać, szesnasta trzydzieści dziewięć, a oczy to mi się same zamykają.
This haunted mountain holds many surprises.
A obiecałem sobie, że w sobotę, bo mieliśmy być do końca i mieliśmy być o dwudziestej pierwszej u mnie, no po prostu o dwudziestej pierwszej miałem być w domu, ale że było tak, a nie inaczej, to po prostu zwinęliśmy się wcześniej i mówię, kurde, nagrywać. W sumie tak i mi się chce i wiem, że chce mi się spać i to ostro, ale mówię, ja nie lubię spać w dzień, to mówię, a, ponagrywam sobie. I właśnie tym oto sposobem widzicie <laughs> ten odcinek. Wow! Bardzo fascynująca historia, jestem specjalistą od takich historii. Tak jest, dobra. Ej! No, dobra, ścia-, ściana płaczu. Kurde, no upiory. Uuu, boss! Oh my god, już zapomniałem, że tutaj też jest boss, serio. Yeah. Fuck you. Dojazd. <laughs> Nic mi nie zrobisz. Nie mam żadnych jeszcze kombosów, dlatego mm, to jest dosyć dziwnie pokazane, jako tylko przy murze. Dosyć nie, nie fajnie to wygląda.
Have you learned nothing of the stubbornness of dwarves?
Gdzieś ten poziom zaraz się kończy. Potem będziemy walczyli właśnie w następnym odcinku. Będziemy walczyli z bossem, tym królem upiorów, i potem będziemy spierdzielali stąd. I tyle pamiętam. Właśnie yy, miałem zawsze problem, aby pokonać tego króla upiorów, nie? Może się uda tym razem, yy, tym razem za pierwszym razem, ale no, jakoś tak dziwnie to powiedziane. Oj, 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 łucznicy. Po drugiej chyba stronie jeszcze powinni być, albo i nie. Och, ten unik like a ninja.
No ale zobaczymy, bo tak jak z Minas Tirith, tak jak z Szelobą, tak jak z połową w ogóle misji w tej grze miały być takie trudne, a przechodziłem je za pierwszym razem. Chociaż przy Szelobie troszeczkę się męczyłem. Jak mogliście oczywiście to za-, zauważyć.
This is a main gate.
Aha, tutaj musimy iść na dół.
How do we get through this?
Jak przejdziemy przez to? No i ja ci powiem, tutaj jest kołowrotek, tutaj się, jak będziemy wracali, to po prostu pojawią się e, te, te, te.
Here's a way to open it!
Shit. Fuck, dwa. Fuck you.
It's all but workable.
Dobra, kamerą, kamerą zmień się. Wow, widzieliście to? Tak jakby naskoczył na niego, coś w tym stylu. Przynajmniej ja to tak dziwnie widziałem. Jeżeli chcecie, to sobie cofnijcie. Jej! Będę miał full życie. Tak o to chodzi. Dokładnie. O, przynajmniej się żadne... Zauważyłem, że y, przynajmniej teraz żadne potwory mnie nie zaatakują. I teraz następna myśl. Y, zau-, zauważyłem... Aha, muszę szybko przebiec bodajże, bo się zatrzasnę, zatrzaśnie to. Fuck! Dobra, przebiegnę, przebiegnę, przebiegnę. Chyba to się za-, zamykało. Ale nie jestem pewien. Tutaj będzie za chwilę taki most, taki jak ka-, w Khazad-dûm. I będziemy musieli walczyć. Dużo walczyć, bardzo dużo. To właśnie o to chodzi.
This is where the dead gather.
Mm, z tym, w tym poziomie nie ma problemu ze zdrowiem, z tego co zauważyłem.
It is a place of great evil. No matter the peril, we must cross this!
To jest chyba ostatni etap tego poziomu. No, ziu, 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 ziu. I z dwóch stron będą właśnie te ściany płaczu. I będzie, będzie ostra nawalanka. O, trzydzieści pięć. Tylko że potem będą bossowie wychodzili, co też nie będzie zbyt fajne. Aj! Nie udało się. Dobra. Jesteśmy uwięzieni jak szczury. Dokładnie, Gimli. Chyba to Gimli powiedział, tak? Nawet nie wiem. I oczywiście słychać e, moją myszkę, ponieważ od teraz praktycznie e, każdy let's play będę nagrywał na laptopie,
We are needless tied.
bo jest on e, niczego sobie. Znaczy w sumie daje radę, o, po prostu do tych gier, które chcę nagrywać, a jeżeli będę nagrywał jakąś naprawdę nowość, typu, e, typu, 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 mam tam po prostu jedną grę na oku. W Slenderze chyba mam nawet wypisaną tą listę, taka o piratach. <laughs> Tak w skrócie. To po prostu wtedy przeniosę się na stacjonarnego kompa, aby, e, aby, aby lepiej to wszystko chodziło, nie? Żebym nie grał na najniższych. Bo przecież nie o to chodzi, nie chcecie chyba oglądać, jak gram na najniższych. Chyba że chcecie. To już tam wasza, wasza sprawa, problem, czy coś tam. Oj, oj, oj. Czemu nie ma tych, tych tarczy, tych z tarczą? Chociaż pewnie za chwilę to wykrakałem, ale szybko wychodzą. Dalej ja chcę tryb perfekto. Dajcie mi tryb perfekto. Czemu nie mam trybu perfekto, co? Ciach.
Kurde, tu mamy... O, dobra, są. Są z tarczami panowie. Mm, mamy wrażenie, że wiecie, nie walczymy razem, ale... Kurde, ten nasz sojusznik Gimli i Aragorn, no oni tak naprawdę nic nie robią. To jest taka ściema, że niby nie jesteśmy osamotnieni na polu walki, ale tak... Tak kejpowo trochę to zrobili. Mogli, mogli, mogli zrobić tak, że ta inteligencja rzeczywiście coś robi. Nie wiem, czy tu się uniki robiło jakieś? Już nawet nie pamiętam. No, łuczniku. Aj, aj, aj. Bo za chwilę boss na mnie wyskoczy, a tego nie chcę po prostu. No. trzydzieści. O, dokładnie. O wilku mowa. Dosłownie, nie, nie w sumie, nie dosłownie. Ej, spokojnie, panowie. Kurde, byście mi pomogli. Ting. Jej! Udało się? Co? Aha, jeszcze z wami muszę się rozprawić. Okej, to już idę spokojnie, już, bossie. Nic dziwnego, że nikt nie przebył tych ścieżek. Rozumiem, dlaczego ludzie boją się tego miejsca. No, no upiory. No, bardzo dziwne, że się nie boją. Okej, tam ktoś jest? Ciu, ciu, ciu. Dobra, i lecimy dalej. I zobaczymy, czy to będzie koniec tego poziomu. Czy nie. Naprawdę?
Anyway would be fine about now.
Magiczne przejście.
Aragorn will be forced to rise above fear. For as king, he will need to stand against Sauron's malice and unite all who fear Mordor. Aragorn and his companions must first break the will of the King of the Dead, for Isildur cursed him, and now his heir must master his malice. Without this victory, our cause shall be forever lost.
Wow, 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 co tu w ogóle się dzieje? Dobra, opracujemy sobie jakąś za chwilę. Jakieś fajne ciosy kupimy sobie na tego mm, króla upiorów. Okej, okej. Nie, nie będziemy specjalnie przedłużali materiału, bo chyba nie o to chodzi. Trzeci poziom, no. Nie, nie jest w sumie źle. Zwiększa zniszczenie, pozwala szybciej osiągnąć tryb idealny. Zwiększa zniszczenia. O, to może być okej. Okay. Trwale zwiększa. O, to, to weźmiemy. Tylko że... Yy, jeszcze coś mam na zdrowie. Kuspacja. Yy, rębacz orków. O, to jest spoko. To zawsze lubiłem. Sąd ostateczny. O Boże, nie, nie, nie. Światło F pięć. Mm, dobra, na razie kupimy sobie te strzałki i chyba to by było na tyle, nie? Bo nic więcej tutaj nie widzę. Także co, lecimy dalej. Yy, pewnie, pewnie. Tak. I zapis skończony. I pierwsza misja została zaliczona. Teraz czeka nas mm, Król Umarłych, ale to się przejdziemy, spróbujemy przejść w następnym odcinku. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!